Ja swoje pierwsze matki tak świadomie wyhodowałem w ubiegłym roku. I od razu wiedziałem, że to się źle skończy. Po prostu dostałem zajoba. Myślę, że z jednym z takich sposobów na podniesienie rentowności swojej pasieki to jest hodowla matek na własne potrzeby. Jeżeli ja powiedziałem, że moja pasieka to jest 10 rodzin, zatem zakup 10 nieunasienionych matek to jest 300 zł. No, gdybym miał fantazję kupować matki unasienione, to już w ogóle byłby kosmos. Ja szukam, szukam, jest, chodzi. Ładna sztuka. Pomijając tą niesamowitą satysfakcję, tą przygodę z wychowem matek pszczelich, tak jak wspomniałem, jest to również dosyć prosta metoda na podniesienie rentowności swojej mikro pasieki hobbystycznej. Ja matek pszczelich nie hoduję z założeniem ich dalszej odsprzedaży. Nie dlatego, że jest coś w tym złego, tylko dlatego, że to nie jest droga, którą ja obrałem. Nie mam też na to czasu. Ja w tym sezonie hobbystycznie, bawiąc się tym wszystkim, czerpiąc niesamowitą radość, satysfakcję, w sumie wyhodowałem bez wielkiej spiny i napiny chyba 4 bądź 5 razy tyle matek, co potrzebuję. No, jest nadwyżka i to gruba, co? <laughs> Wiadomo, matki można sobie przebrać, matki można sobie wyselekcjonować, natomiast tak czy siak nadwyżka ciągle jest i to nie mała. Tu akurat podbieram stąd dwie mateczki, powoli zaczynam pasiekę składać do zimy. Zgłosił się do mnie kolega, sąsiad bym powiedział, i te dwie mateczki trafiają w jego ręce, matki unasienione.
Wiadomo, ja za sprzedaż tych matek, bo one będą sprzedawane, Mercedesa nie kupię. Nie starczy nawet na paliwo do tego Mercedesa. Natomiast będzie za to może z 20-30 kg cukru. Dla mnie jako hobbysty to jest fajna rzecz. A tu stoi rojnica, już pusta. W ramach samopomocy pszczelarskiej, pszczelarskiej wymiany, handlu wymiennego trafił do mnie pakiet pszczół w zamian za młode matki. Ja sobie ten pakiecik osadzę na ulu wielkopolskim. Będę mógł się cieszyć swoimi obserwacjami, spostrzeżeniami, jak to wszystko się rozwija, jak to wszystko prze do przodu. Natomiast ja na ulu wielkopolskim nie gospodaruję. Ta rodzina na wiosnę będzie sprzedana. I taki to obraz tej mojej mikropasieki. Jednej z dwóch. To, że się ma mało rodzin, to, że się jest hobbystą, nie oznacza, że coś się robi źle czy gorzej. Jeżeli masz nadwyżkę pszczół, bo o to wszystko dbasz, masz nadwyżkę matek, to możesz te matki spożytkować na własne potrzeby, możesz podarować kolegom, co też robię. Możesz się wymienić na inne produkty pasieczne z kolegami w ramach tak zwanej samopomocy chłopskiej. Jak się trafi okazja, ktoś jest chętny, bo ma taką potrzebę, nadwyżkowe matki unasienione również można sprzedać. Nie dlatego, żeby zarobić kuźwa na Mercedesa, ale może po to, by za te środki kupić pszczołom cukier. To tyle ode mnie. Trzymka, hej, cześć.